Cześć wszystkim, witajcie w pierwszym odcinku naszej serii przygód w Minecraft. Jestem Pavlor, a ze mną jest Kalibson.
Drodzy widzowie, chcemy was zabrać do naszego tajnego laboratorium. Nad czym tak długo pracowaliśmy, na pewno wam się podoba.
A więc chodźmy na niższe piętro, gdzie ukryliśmy nasze tajne wejście do naszego laboratorium. Kamilson, prowadź!
Proszę bardzo, zapraszam za mną. Tu mamy piękną kuchnię urządzoną, którą często spożywamy tu posiłki, a tu znajduje się nasza winda.
Chodzimy. Uuu, ale jest super.
Woohoo!
A to jest nasze tajne przejście. Super wytrzymałe drzwi, żeby nikt nie mógł się tu włamać. Otwórz je.
Zaraz je otworzę. Tutaj tymi płytkami otworzę te wrota do naszego tajnego laboratorium. Patrzcie to!
Wow. Ale są...
Niesamowite, co?
Jest to niesamowite, jak one się super otwierają. Chodźmy.
Ja cię kręcę. Idziemy!
A tu ukazuje się nasza elektrownia, która zasila nasze całe laboratorium. Zobaczcie, jak ona jest ogromna.
Tak jest.
Tutaj przechodzimy obok naszego strażnika, który broni wejścia.
Do naszego laboratorium.
Chodźmy na górę więc. Do naszego centrum dowodzenia.
A tutaj mamy bramki, które sprawdzają, czy nic nie mamy niebezpiecznego przy sobie. I tu właśnie w tym momencie jesteśmy w głównej naszej bazie badawczej. Tu dzieją się wszystkie nasze eksperymenty, badania, wiązania matematyczne. Właśnie tak. Może ty, Pavlor, nam teraz pokażesz, naszym widzom ukochanym, nad czym tak długo pracowaliśmy, co?
Jasne, że tak. Tajnego miejsca, nad którym pracowaliśmy wiele lat. Otwierają się nasze tajne, zabezpieczone drzwi. Pracowaliśmy tak długo nad portalem, który udało nam się w końcu zrobić, który nas zabierze w naszą pierwszą przygodę. Kalibson, a więc ruszajmy ku przygodzie.
Chodźmy!
O, o!
Jezu, Jezu. O Jezu, Boże. Moja głowa. Nie miało być tu efektów ubocznych. O.
Gdzie jesteśmy? Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
Wow!
Nic nie widzę na razie. Moje oczy.
Co tu się dzieje?
O Boże. Portal trochę wyszedł poza kontrolą. O kurde. Chodźmy może do tej wioski obok.
Chodźmy, sprawdźmy, co tu się dzieje.
Widzę jakichś ludzi. Może porozmawiajmy z nimi.
Świat przejęła agencja zombie. To oni wypuścili wirusa, który zmienił ludzi w zombie. Jedno z ich urządzeń rozprzestrzeniających zarazę znajduje się w największym drapaczu w mieście Dark Hall, przed nami.
Dobrze, a więc porozmawiajmy z drugim ocalałym, bo pewnie ma nam też coś do przekazania.
Weźcie broń ze sobą, w skrzyni znajduje się ekwipunek.
O!
Kurczę.
Dobrze. Na pewno nam się przyda.
O, ekwipunek, zabierajmy go, szybko, Kalibson. Dobra, Kalibson, ruszamy w przygodę. Te miasto jest kompletnie zniszczone. Kurczę, co tu się stało?
O.
Słyszę jakieś dziwne odgłosy.
O nie!
O nie, zombiaki!
Zombiaki! Jest ich za dużo! Musimy uciekać!
Uciekajmy!
Przed nami most! Chodźmy!
Bo zjedzą!
Dawaj!
Zjedzą mnie!
O nie! Uciekaj! Wysadzam most! Dobra, teraz nas nie dorwą.
Most został wysadzony. Ale byli straszni. Udało się.
Udało nam się uciec przed nimi. Dobrze.
Ruszajmy dalej. Dalej są szkielety.
Chodźmy.
Boże, jakie miasto opuszczone. Co tu się wydarzyło?
Uważaj!
Zombie!
Zombie!
Strzelaj do niego. Udało się pokonać.
O mój Boże. Dobrze. Musimy iść dalej.
Musimy iść dalej. Mamy mało amunicji.
Musimy oszczędnie. Czekaj, tu jest skrzynka.
Skrzynka.
O! Są kolejne bronie.
O, broń! Trzeba je zabrać ze sobą.
Dobrze.
Każda broń się nam przyda. Jest na wagę złota. Nie wiadomo, co nas jeszcze tutaj czeka. Tu są jakieś zwłoki.
Dokładnie.
Widzę kolejnego!
Martwe zombie. O Boże, atakuje mnie!
Strzelam! Strzelaj, Kamil!
Pomóż mi!
O, udało się.
Dobrze.
Och, jak dużo tych zombie jest w tym mieście. O, ruszajmy dalej.
Dobrze, że mamy tą broń.
Dobrze, że mamy właśnie broń. Dobrze powiedziałeś. Idziemy dalej. Gdzie mamy tutaj ruszać? Zombie z tyłu!
Uważaj! Następne! Chodźmy dalej! Chodźmy dalej! Trudno.
Chodźmy dalej. O nie, kolejny!
Następny!
Ile ich tu jest? Nie mogę go trafić, unika!
Dobrze, chodź, chodź, chodź. Zabiłem go, dla ciebie.
Uciekamy.
Uważaj z boku!
Dzięki, Kalibson, bez ciebie nie dam rady.
Wyskoczył na mnie!
O nie, atakuje cię!
O nie! Dobrze, że nam się udało, ledwo co uszedłem z życiem. O,
Och, ja też, o Jezu, myślałem, że już tego nie przejdziemy. Gdzie mamy iść?
o nie! Kolejny!
Och, pokonany.
Dzięki!
Ruszajmy do przodu, zobaczmy, co tu jest. Jakieś wejście.
O nie, kolejne zombie!
Kolejne zombie, trzeba ich jak najszybciej wyeliminować. A więc ruszajmy na górę, zobaczyć, co nas czeka.
O, zobacz! Boże, oni są jeszcze gorsi niż ci, co wcześniej spotkaliśmy. Co to są za stwory?
Sprawdźmy. Musimy je pokonać jak najszybciej. To matka i córka. O nie, i respią swoje dzieci. Kamilson, spróbujmy ich pokonać jak najszybciej.
O nie! Zacznijmy może od córki, jest słabsza.
Córka już prawie padła.
Jeszcze chwila! Ała! Nie mogę!
Dawaj.
Dobrze!
Padła, padła. Dobra, teraz trzeba się zająć.
Zajmijmy się teraz matką!
Zajmijmy się matką, masz rację. O.
Dobrze! Już prawie!
Dobrze. Jeszcze nie.
Dobrze! Jest!
Dobrze. Tak, udało się na szczęście.
Dobra.
Ruszajmy do przodu.
Chodźmy.
Brama otwarta.
O nie!
O nie, kto tu jest?
Żołnierze korporacji!
O nie, jaki on jest wytrzymały również. O, udało się. Jeszcze jeden do mnie strzela.
Uważaj, jeszcze mały!
Ech, o, udało się nam ujść z życiem. Chodźmy.
O, jestem ranny. Muszę zażyć strzykawkę. O. O.
Winda. Dokąd nas ta winda zabrała? Kalebson, chodźmy, sprawdźmy to.
Chodźmy. O nie!
O nie, to zasadzka, postrzelił cię. Kalebson, masz strzykawkę. Ach, ona ci powinna uzdrowić.
O, dzięki. Dzięki. Chodźmy dalej. Chodźmy dalej. O nie, następny!
Ach. O nie, kolejny! Strzelaj do niego! Strzelaj, póki żyjemy!
Strzela! O dobra.
Ach, udało się.
Ktoś jeszcze tu jest?
Jest z tyłu jeszcze jeden!
Ja.
Ach, leży.
Dobra.
O, kto to jest?
Proszę, nie rób mi krzywdy, masz tu kod dostępu do dezaktywacji rozsiewnika, a tu masz lokalizację bazy zombie.
O, mamy lokalizację bazy. Kalebson, trzeba szybko wezwać śmigłowiec i wysadzić te miejsce.
Już wzywam. Śmigłowiec wezwanym.
Uciekamy.
Idziemy.
Lecimy na górę szybko i czekamy na śmigłowiec i odlatujemy stąd. O, ale mają działa przeciwlotnicze. Kalebson, już podłożyliśmy bombę, odlatujemy stąd. Lecimy do bazy wroga.
Jasne.
Wylądowaliśmy właśnie w bazie wroga. Musimy szybko ten teren zdobyć i eksplorować. Kalebson, dawaj.
Idziemy.
Porozmawiajmy z naszym żołnierzem.
Witam, oddziale Sigma, zaczęliśmy atak, czekaliśmy na wasze wsparcie. Możecie ruszać do budynku naprzeciwko nas. Został zabezpieczony w połowie przez naszych żołnierzy.
Kalebson, idziemy z naszymi żołnierzami na misję.
Ruszamy. Musimy wesprzeć naszych.
Pędźmy czym prędzej. Pędźmy czym prędzej. O.
Słyszę pierwsze strzały. Pierwszy kontakt. O nie!
O nie.
Jest ich za dużo.
Widzę wroga. Jest ich za dużo.
Idźmy.
<gasps> Musimy stąd uciekać.
Idźmy dalej.
Nasi nas będą osłaniać. O nie, dostaję, dostaję. Muszę obejść inaczej.
Osłaniam cię.
Ruszajmy, ruszajmy do przodu. Czym prędzej.
Dawaj.
Och, jesteśmy w budynku. Nasi żołnierze chyba nie przetrwali. Gdzie my jesteśmy?
Niestety.
O, leży trup.
Ich strata nie pójdzie na marne. Są pierwsze martwe zwłoki. Nasi tutaj musieli faktycznie oczyścić drogę dla nas. O nie, są następni zombie.
O nie, dostałem! Są kolejni zombie do pokonania.
Nasi żołnierze nas wspierają za nami.
O, generał, czerwony. Ruszajmy w przód, przed siebie. Jest przeciwnik.
Jest przeciwnik. Dobrze, świetnie. Oby tak.
Dalej trzeba ruszać dalej, nie mamy co czekać.
Następni. Zająłem się jednym.
Uciekam, uciekam do przodu. Jest ich tak dużo. Jestem pod ostrzałem.
Wspieram cię. Przeładowuję. Dobrze, świetnie.
Ja też również ładuję.
Jeszcze jeden został. Dobrze. Oczyszczony. Możemy ruszać dalej. Jesteśmy coraz bliżej. Uważaj za półką.
Dobrze, dobrze, daliśmy radę.
Nasi żołnierze.
Przed nami jest na górze. Nie wiem, czy go trafię.
Snajper. Musimy się do niego zbliżyć. Z dołu strzelają.
O, o nie, dostaję cały czas.
Dobrze.
Jest zombie. Z lewej nadciąga dwóch również, uważaj.
Zombie. O nie! Dobrze. A! Gryzie mnie.
Udaje się, udaje się. Strzelaj, strzelaj.
Dobra.
O, było to ciężkie.
Następni żołnierze, dobrze. Został ostatni snajper na górze i zombie na dole. Dobrze.
Dobrze, Kalebson. Dajemy radę, dajemy radę. Przyjmę do przodu. Ach.
Świetnie.
Dobrze, że mamy ze sobą żołnierzy, mogą nas ubezpieczać.
Dobrze.
Muszę przeładować.
Pilnuję cię.
O, dobra.
Dobra.
Możemy iść.
Idźmy do przodu. Na ciężarówce.
O, przed nami.
Świetnie.
Przeładowywuję.
Na dole ich jest pełno.
O nie, jakich wielu. Ja nie wiem, czy my się przedrzemy.
Ubezpieczam cię.
Nie wiem, czy my się przedrzemy przez taką ilość przeciwników.
Damy radę, wierzę w nas.
Mam ze sobą granat, a przed nami ich widzę wielu. Spróbuję ich wysadzić granatem.
Użyj na nich.
O, rzucam. O nie, dostaję, dostaję.
Uważaj, osłaniam cię na górze.
Osłaniaj mnie.
Osłaniam cię.
O nie, źle rzuciłem granat. Trudno.
Spokojnie.
Rzucam przed...
Dostali, dostali.
O nie, <laughs> nasz granat poleciał. Jest przede mną.
Dobrze i tak, dostali.
Kalebson, osłaniaj mnie, jest ich tak dużo.
Osłaniam cię. O nie. Damy radę. Wycofajmy się trochę do tyłu.
Chowam się. Gryzie mnie, gryzie mnie. On mnie gryzie.
Dobra, zabiłem go.
Przoduję ścianką. A strzela. O nie, jak ja dostaję mocno. O nie, dostałem. To się może nie udać, to się może nie udać.
Chowaj się! Chowaj się! Trzymaj linię!
Trzymam, Kalebson trzymam.
Dobrze. Wystarczy, że zniszczymy tą wieżyczkę.
Położę się i się przeczołgam.
Brawo!
O, udało się. Dalej dostaję z tyłu, jeszcze stoją.
Schował się, dobra. Dalej mamy ze sobą żołnierzy.
Oni na górze są.
Jeszcze z góry walą, z mostu.
Ja ich unikam. Tu jest jakieś wejście, o którym mówił nasz żołnierz przed wejściem.
Ruszajmy więc do niego.
Przetrwał tylko jeden. Wchodźmy, wchodźmy szybko. Są tu również!
O nie! To gwardia ochraniająca króla.
Jeszcze został ostatni oponent. O. Dobra, zgodnie z mapą jesteśmy na miejscu. Jeszcze mi wypadł jakiś klucz. Klucz do drzwi. Których tuż drzwi? Tu są jakieś drzwi.
Tutaj.
Kalebson, tu są drzwi.
Otwieraj.
Działa! Działa!
Dobrze, ruszajmy powoli.
Jesteśmy w jakiejś sali. Król zombie jest przed nami. Musimy go pokonać czym prędzej. O nie!
O nie!
Strzela jakimiś dziwnymi strzałami.
Boże święty! Nie wiem, czy dam radę.
Kalebson, jak ty dostajesz? O, dostaję. Jest jakiś odporny.
Jest chyba za mocny.
Ruszy we mnie! Kalebson, co ja mam zrobić?
Musisz go wysadzić granatem, jest zbyt mocny. Zabił już naszych ostatnich żołnierzy.
Dobra, biorę granat.
Rzucaj!
Rzucam. Rzuciłem. Schowaj się.
O, dobrze.
O, wybuch.
Zabiliśmy go.
O!
Udało się.
Jakaś aura mnie oślepiła.
To wybuch jego ciała.
O, udało się.
Mamy jego serce.
Serce. Serce króla Apokalipsy. Mamy serce króla Apokalipsy. Udało nam się.
Możemy zrobić badania na nim teraz. To nam pomoże w wielu badaniach.
Dobra. Musimy wrócić do bazy, szybko je zabrać i zabezpieczyć.
Dobra. Ruszajmy. Użyjmy portalu.
Kalebson, postaw portal i wracamy do naszej bazy.
Stawiam.
Jest.
Chodź, wskakujmy do niego.
No to ruszamy szybko. Ach, wracamy do naszego laboratorium, Kalebson.
O.
Trzeba szybko zabrać serce do naszego laboratorium,
Tak jest.
by odtworzyć ciało króla. Ruszajmy szybko.
Dokładnie.
Trzeba wziąć...
Wsadź to serce do inkubatora.
Już je wsadzam. Serce jest już w inkubatorze.
Dobrze, to teraz włącz analizę danych w komputerze.
Dobra, już się...
Zaraz sklonujemy.
Kalebson, obiekt jest gotowy do sklonowania. Już mogę zaczynać. Wystarczy, że kliknę tylko ten przycisk za 5, 4, 3, 2, 1.
Dawaj.
Ach.
I oto i on. Kalebson, widzisz go?
Widzę. Udało nam się. Jest już nasz.
Król jest już nasz. Król zombie jest nasz. O! Widzowie, udało się. Udało nam się go zdobyć.
Tak jest.
Widzowie, to by było na tyle. Dzięki, że pomogliście nam pokonać króla zombie. I widzimy się już niedługo. Widzimy się już niebawem w następnej przygodzie z Kalebsonem.
A wy w tym momencie zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję i napiszcie komentarz, co wam się najbardziej podobało. A może wymyślicie wy, co my mamy następnego zdobyć. Kto wie, może znajdziemy portal do tego, co chcecie zdobyć. Bo to tam...
Widzowie, piszcie swoje propozycje w komentarzach.
Siemanko!
Siemanko i widzimy się już niebawem na kolejnych przygodach.